Okej, widzowie, dzisiaj znowu zagramy w nasz świat. No to już trzeci odcinek, mam nadzieję, że dzisiaj ludzik będzie lepszy. No wy już to widzicie na okładce filmu. No ale ja tego nie widzę. Lub nie widzicie, nie wiem, bo jeszcze nie wiem, co będzie. Skończyliśmy na pływaniu łódką. Więc płyniemy. Jakbym miał wędkę zrobioną, byłoby fajnie, ale nie mam zrobione, więc płynę przed siebie, widzę lawę. Fajnie. I miedź, i węgiel, i więcej węgla. Halo. O tak, wreszcie. Że ja zrobiłem koło. Nie, nieważne. Okej. Czy ja mam rzeczy na pochodnie? Mam. To. No i mój hełm się niszczy, nie wiem czemu. Ale mam trzy craftingi. Nieważne, dobra. I tu właśnie się coś nie da się. Ale to wiem, że da się zrobić pochodnie i to w łatwy sposób. Wystarczy zrobić to tak i masz pochodnie. Zostawię sobie dwa węgla. Mieczek. Hop, po pasteczku. A masz jeszcze dwa craftingi. Ale jedzenie mi się kończy. Więc moim żelaznym sobie pokonałem króweczkę. Może dzisiaj, bo znajdziemy więcej żelaza. Może, ja nie wiem, ale wy już wiecie. Nieważne. Chyba mógłbym zrobić sobie kamienną łopatę, bo jeszcze tego nie mam zrobionego. To się chyba robiło tak, tak to się robiło. Nie. Tak, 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 tak. Dobra. I teraz naszą oto łopatą możemy szybko wykopać i iść dalej. Ja bym chciał znaleźć jakiś portal.
Ja tam widzę zombie. Więc ja szybko dostaję ogrodzenia. Mam, mam, mam. O, D. Dobra, ja się tu odrodzę. Tak. Łopatą! Biję go łopatą! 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 Tam jest mój miecz! Okej, jest git. Teraz wszystkie rzeczy zrobić hop, hop. I jest luz. Mam rzeczy, których bym nie potrzebował, ale nie będę narzekał. Zawsze się przydadzą. O nie, nie, nie. Szybko zjeść coś. I się stąd wynosić. Myślałem, że znajdę tu sobie żelazo, ale nie, dobra, uciekłem, uciekłem. Dobra, jest git, uciekłem. Teraz sobie, bo nie, dobra, nie będę was tym męczył, ale bazę bym chciał przepalić. Okej, idziemy. Nie, no to jest wyspa. Pode mną coś jest. Ui, trafię. Trafiłem. Już trochę dednąłem razy. Fajnie by tak było znaleźć wioskę. Aha, po co zbierałem to łóżko? Nie wiem, ale wiem, że popłyniemy łódką dalej. Po co? Po co? Nie powiem wam, bo nie wiem. To jest oczywiście krótszy odcinek i chyba nic nie zdobędziemy takiego. Lód jest prawie taki sam. Nic się nie zmieniło. A nikt tego nie ogląda, nie?
Albo i szczęście mi dopisze i znajdziemy wioskę. Ale pewnie to się nie stanie, bo moje szczęście jest bardzo zerowe. O, no i utopiec. Wiedziałem, mówiłem. Szybko punkt odrodzenia, punkt odrodzenia, punkt odrodzenia. Nie mogę, nie mogę. I crafting. Nie. Nikt tego nie oglądnie. Nie, nie ma szans. Tak straciliśmy cały lucik. I wszędzie są zombiaki. Więc nie wygląda to fajnie. I znalazłem źródło lawy. Fajnie. Dobra, ale mój cały lód zniknął, a ja nie wiem, gdzie on jest. Niech to mnie tyle żarła. Co tutaj? Nawet rzeczy nie mam. Tu creepery łażą. Tu creepery. To by był odcinek bez śmierci z całym lutem. Ej, może od niego uzyskam zbroję. Niego zbroję nie walić. Przecież. A inaczej nie zdobędę jego zbroi. Ale niech wam będzie, zrobię to dla zbroi. Chodź no, panie zombie. No co to by był za odcinek, gdybym nie dednął przez zombiaka? To wszystko było w planach, wszystko było w planach. Dobra, nic nie było w planach. Co by się tu oszukiwać? Dobra, to tak się kończy ten odcinek. Jakby to nie koniec. Dzisiaj nagrywam tylko jeden. Tylko po prostu nie mam sił do Minecrafta. Naprawdę, no błagam was. To mogę zrobić przerażającego creepera. Screena. Z jednym serduszkiem. No to dobra, no to ble, ble, pa.